Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o Amandzie Premium od księdza od yerby, o próbce tejże. Normalnie ta Amanda kosztuje w tej chwili w sklepie Dobre Ziele 28 zł. Jest to klasyczna Amanda. Amanda praktycznie bezpyłowa. I ona jako taka ma bardzo długą historię, historię sięgającą co najmniej początków XX stulecia, kiedy to plantację La Cauchera założył Jan Trzychowski, a tą yerbę, właśnie Amandę, nazwał na cześć swojej córki. Susz wygląda w ten sposób, moi drodzy. Jest grubo cięty, prawda, praktycznie bezpyłowy, ładnie wygląda tutaj. I teraz jeszcze jak ta yerba pachnie. Zapach taki, bym powiedział, drzewiasty, orzechowy, drewno, orzech włoski, coś takiego w smaku. Też właśnie taki drewniany orzech włoski, też coś takiego. Ja powiem szczerze, przyznam się, że czytałem oczywiście opis też, ale dla mnie to przede wszystkim właśnie taki bardziej drewiasty, drewniany smak, ale bardzo fajny, bardzo przyjemny. Taki zielony orzech bardziej, o, coś takiego w tym kierunku. Pozostawia aftertaste na języku wyraźny bardzo. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym? Bardzo taki słodki, troszkę słodkawy, taki bym powiedział też mocno słodowy smak. Właśnie coś w rodzaju dobrej, fajnej Argentynki. Także dziękuję bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. No i trzeba pyknąć jeszcze, o.